Kto trzyma pilota do Twoich emocji? Dokładnie tak. Kto jest odpowiedzialny za Twoje emocje? Dlaczego jest odpowiedzialny? I jaką rolę i czy w ogóle odgrywasz w tym Ty sam albo Ty sama? Myślę, że to ciekawe tematy, dlatego że często zdarza nam się mówić: ojej, ale mnie wkurzyła. O, jak mnie zdenerwował. O, jak się wkurzam, że pada deszcz. O, jak się wściekam, że żar leje się z nieba. O, jak jest niefajnie, bo dolar spada. O, jak jest fajnie, bo dolar idzie w górę. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego jest mnóstwo. Każda rzecz, która się dzieje dzisiaj w Twoim życiu, może mieć na Ciebie wpływ, ale o tym decydujesz Ty. Cześć, cześć, ależ dzisiaj dzień, ale niesamowita historia. Robiłem sobie kroki i na głos myślałem o tym, o czym z Wami dzisiaj porozmawiać. A wszystkiemu przysłuchiwała się moja córka, pozdrowionka, która podrzuciła kilka fajnych wątków. I nagle okazało się, że nie jeden odcinek, a dwa mam w głowie. A zatem teraz zaczniemy od pierwszego. Bardzo dziękuję za pomoc, Wiktoria. Dzisiaj nazywam ją asystentką reżysera. No i obiecałem o niej wspomnieć w tym odcinku, a zatem od razu robię to, żeby nie zapomnieć. A dzisiaj bardzo ciekawy i ważny temat. Chyba jak każdy, który pojawia się w programie Happy Life. Ale zanim do niego przejdziemy, łapka w górę, taki trochę na kredyt, ale wiesz, że będzie warto. A potem skomentuj, jeśli czujesz taką potrzebę, a nawet jeżeli nie czujesz, to skomentuj i pokaż, że jesteś. No i może subskrypcja, jeśli jeszcze nie wleciała, też będzie mile widziana. A kanał rośnie jak na drożdżach. Po prostu jak patrzę na te wyniki, to strasznie się jaram i bardzo to cieszy. Fajnie, że jesteście ze mną, fajnie, że w każdą sobotę o czternastej mam możliwość przedstawienia wam chyba fajnych, ciekawych tematów, które dotyczą każdego z nas. Dobra, nie przedłużamy. To, że ty mówisz, że coś cię zdenerwowało, ktoś cię zdenerwował, to tak naprawdę, czy to jest wina osoby, która cię zdenerwowała? Zdenerwowała? <laughs> Czy to jest wina tego, że sobie na to pozwoliłeś? Czy emocja, która jest w tobie, to emocja, której autorem na pewno jest osoba, która wypowiedziała jakieś zdanie albo, albo zrobiła jakiś gest, który cię irytuje? Czy też twoja reakcja na to? Kilkanaście odcinków temu użyłem takiego stwierdzenia i uważam, że używam go za rzadko i będę używał częściej, obiecuję, a rzadko to robię, że rzeczy się po prostu dzieją. Rzeczy nie mają emocji, rzeczy nie są dobre albo złe. To, co dla ciebie jest dobre, dla kogoś innego jest złe, dla, co dla kogoś jest złe, dla ciebie jest dobre. Rzeczy się po prostu dzieją. I mam dziesiątki, setki, a pewnie tysiące argumentów, żeby obronić tą tezę. Napisz, czy się z tym zgadzasz już teraz. Dlatego, że to, co dzisiaj dzieje się w twoim życiu, to są po prostu zdarzenia.
To, jakie nadasz im znaczenie, powoduje emocje. No i potem dopiero my szufladkujemy, czy to są emocje dobre, czy złe. Ale samo wydarzenie, sama rzecz, która się wydarzyła, nie ma emocji. Jeżeli dzisiaj rano usłyszałeś w telewizji, że był wypadek, jeśli oglądasz telewizję, mam nadzieję, że nie, ale jeśli oglądasz, albo w radiu i zginęły trzy osoby, to co sobie myślisz? Jeśli, jeśli w ogóle powoduje to w tobie jakąkolwiek re, refleksję, to myślisz sobie, kurczę, ludzie za dużo jeżdżą, za szybko jeżdżą, może nie za dużo, za dużo może też, ale za szybko jeżdżą. A jeżeli tam w ogóle był alkohol czy inne rzeczy, to już masz od razu, od razu przyklejoną łatkę. Ale dajmy na to, że nic się takiego nie stało. Nie było alkoholu, no i faktycznie masz rację, była to nadmierna prędkość. Kwitujesz więc taką informację stwierdzeniem, no cóż, jechał za szybko, zginął. I przechodzisz śmiało do kolejnych etapów swojego życia. Jedziesz dalej samochodem, albo jesteś w pracy, albo jesteś w domu, zaczynasz robić ciasto, albo zaczynasz czytać książkę, albo zaczynasz scrollować dalej e, telefon. I w tym momencie dzwoni do ciebie e, telefon. To jest policja. I informuje cię, że w wypadku, o którym słyszałeś godzinę temu albo dwie, zginął ktoś ci bliski. Tata, syn, brat. I w tym jednym momencie załamuje się cały twój świat. No ale przecież to jest dokładnie to samo zdarzenie, o którym słyszałeś. To jest przecież dokładnie ta sama historia. To jest dokładnie ten sam samochód i te same warunki. Ale już zupełnie inaczej patrzysz na to, co się stało, prawda? I mi absolutnie nie chodzi o to, żebyś przeżywał każdą tragedię i każdą złą sytuację, którą, o której słyszysz, bo byś najzwyczajniej w świecie zwariowała czy zwariował. Ale chodzi mi o to, że to jest właśnie bardzo mocny i brutalny dosyć, ale jednak przykład tego, że zdarzenie się dzieje i w zależności od tego, jak ty blisko jesteś tego zdarzenia, to znaczy pod kątem ludzi, albo relacji, albo pod kątem tego, jak bardzo cię do, to dotyczy, bo to mogą być właśnie kursy walut. To może być to, że dolar spadł i ty masz, nie wiem, swoje aktywa w dolarach i właśnie tracisz pieniądze. I to cię dotyczy. A kto inny, kto, kto y, nie ma niczego w dolarach, kiedy słyszy, że kurs dolara spadł, mówi, no okej, no spadł, no to spadł, lecimy dalej. No właśnie bliskość tematu, bliższa ciału koszula, tak? Bliskość tematu, e, bliskość emocjonalna, bliskość relacyjna tematu powoduje, że dana i ta sama historia, to samo zdarzenie wywołuje w nas emocje albo nie. I to samo zdarzenie, jeśli już wywołuje emocje, to znowu przez to, jaki pryzmat im nadamy, jakie myślenie o tej sytuacji mamy, to są emocje złe albo dobre. Bardzo złe albo bardzo dobre. Albo się z tego mega cieszymy i, i jesteśmy mega szczęśliwi, albo ta informacja rozwala nasze życie, jak to, co powiedziałem, kiedy dzwoni policja i mówi, że to ktoś najbliższy tobie, ktoś, kogo kochasz, ktoś, na, na kim ci zależy.
Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że chciałbym, żebyś wiedział i wiedziała, że to nie ktoś cię wkurzył i to nie jest jej czy jego wina, tylko twój odbiór rzeczywistości, twój filtr, który masz w głowie, to, co sądzisz o danej sytuacji, o danym zdarzeniu, o danej wypowiedzi, o danej, o danym przedmiocie, cokolwiek to jest teraz, dopiero decyduje, w jaki stan się wprowadzasz, jaki masz nastrój, jakie masz emocje i co będzie w kolejnych pięciu minutach, pięciu dniach albo pięciu latach. Ty decydujesz. I kiedy zbierzemy to wszystko do kupy i zastanowimy się nad tym, czy faktycznie jest tak, że to on mnie wkurzył, albo ona y, jest winna, albo ona coś powiedziała, to jakie to ma znaczenie? Dzisiaj celowo nie rozpatruję, żebyśmy szli o krok dalej i mówili, nie wiesz, dlaczego ta osoba tak powiedziała, nie wiesz, dlaczego tak się zachowała, nie masz takiego poziomu empatii, żeby zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Są takie różne fajne filmiki w social mediach, które pokazują, dlaczego ludzie tak się zachowali i kiedy my widzimy tylko wycinek, kiedy oni nam powiedzieli coś przykrego albo, albo zrobili coś przykrego, to potrafimy ocenić na podstawie tego zdarzenia czy tej sytuacji. No i to jest takie proste, ale ludzkie, ludzka reakcja, ludzki odruch naszego mózgu. Bardzo prosty. Zrobił – winny. Nie zrobił – niewinny. <clears throat> Dzisiaj nie chcę wchodzić, dlaczego ludzie zachowują się albo, albo mówią pewne rzeczy. Dzisiaj chcę mówić o tym, jaki to ma mieć wpływ na ciebie. Dzisiaj chciałbym, żebyś nauczyła się stawiać wyraźną barierę, niewidzialny mur wszystkiego, co do ciebie dociera, przefiltrowania przez ten mur, który mówi, czy to na pewno jest o mnie, czy to na pewno wpływać ma na moje nastawienie czy nastrój, czy wypowiedź tej osoby, która to mówi, e, czy ja bym chciał być na miejscu tej osoby, czy ja bym chciał e, do, dostawać rady od osoby, która nie jest w miejscu, w którym ja chciałbym być. To bardzo w ogóle głęboki temat na, na jeszcze jeden odcinek, ale dzisiaj go tak tylko, dzisiaj go tak tylko liźniemy. Czy to, co on mówi do mnie, on mówi to o mnie, czy o zdarzeniu? O, to jest ba- bardzo ważna rzecz. Większość z nas, większość społeczeństwa nie umie, nie ma umiejętności oddzielania zdarzenia od osoby. Nie mówią, e, że, że się spóźniłeś, tylko mówią, że jesteś spóźnialski. Przyklejają ci, e, przyklejają ci łatkę, jeśli coś zrobiłeś i jeśli coś zrobisz dwa, trzy razy, to to już jest pewnik, że tak będą o tobie, o tobie mówić. E, Nie potrafią oddzielić e, osoby od, od zjawiska, osoby od czynności i dlatego mówią do ciebie, że jesteś kłamcą, jeśli wydaje im się, że to, co powiedziałeś, nie jest prawdą, a mogą nie mieć wiedzy. Jakby dość łatwo przychodzi ocenianie i nakładanie tych, tych, tych łatek. Dlatego bardzo ważne jest, to już w kilku odcinkach się przewijało w, w Happy Life'ie, żebyś umiał każdą informację, która do ciebie dociera, nie chłonąć jak gąbka, po prostu wszystko, co do ciebie mówią i co do, dookoła się dzieje, to ty chłoniesz jak gąbka, tylko umiał filtrować na zasadzie stop klatka.
I teraz szybka weryfikacja. O mnie, nie o mnie. To są moje emocje, nie moje emocje. Fakt, opinia. Bardzo ważna i duża, olbrzymia różnica między tym, co jest faktem, a tym, co jest opinią. I muszę się ustosunkować, nie muszę. Co mi to da? Zyski i straty. I oczywiście teraz by można było to rozbijać na czynniki pierwsze, robić to w tabelkach i, i nie wiadomo co, ale dzisiaj mi chodzi o sam fakt, o, o zjawisko, że to, co ludzie do ciebie mówią, albo co tobie się wydaje, że mówią o tobie, a już nie daj Boże, jak sobie wkręcasz, co oni o tobie myślą, to już w ogóle jest, to, to już w ogóle daj, daj sobie spokój. Ale, ale idźmy na ten level taki, gdzie oni faktycznie wyrażają swoje opinie, nie fakty, tylko opinie, o zdarzeniach, czynnościach czy ludziach, to ty zacznij filtrować. Zacznij filtrować, bo inaczej te rzeczy przetwarzane przez twój mózg, który być może w tej chwili jest zmęczony, być może jesteś po przebytej chorobie, być może jesteś zdołowany jakimiś zdarzeniami, które się działy przez ostatnie dni czy tygodnie, spowoduje, że on sobie wgra kolejny film, kolejny i kolejny i kolejny i to nagle stanie się twoją nową tożsamością. Opinie, informacje z zewnątrz stają się twoją tożsamością, bo ty nawet nie masz siły z nimi walczyć. A ja cię uczę dzisiaj nie jak masz z nimi walczyć, tylko jak ich do siebie nie przyjmować. To, co ludzie mówią o tobie, to jest ich zdanie, ich mapa świata. To nie jest twoje. To nie jest o tobie. Kiedy w końcu zrozumiesz, że nawet jeśli to jest bardzo bliska relacja, mąż, żona, przyjaciel, przyjaciółka, to dalej jest informacja, która nie jest prawdą. To jest tylko opinia, to jest tylko czyjeś spojrzenie na daną sytuację. To jest tylko czyjś obraz, najczęściej wycinek, w oparciu o wycinek brana, brana jakaś tam opinia. To w ogóle nie jest o tobie. Zwalniam cię z myślenia, że ludzie mówią o tobie. Zwalniałem cię już dawno tego z myślenia, że ludzie o tobie myślą. Zresztą ludzie wbrew pozorom dużo mniej o tobie myślą niż, niż ci się wydaje. Natomiast jeżeli już bezpośrednio coś cię dotyczy, stajesz się, stajesz się uczestnikiem konfrontacji bezpośredniej, że ktoś ci coś mówi, że jesteś taki czy owaki, albo zachowałeś się tak czy siak, albo to skrzywdziło go, albo coś zrobiło, to to nie jest o tobie. To jest o zdarzeniu, w najlepszym wypadku to jest o zdarzeniu i to jeszcze jest przez pryzmat i mapę świata tej osoby. To w ogóle jest tak skaleczony obraz, że branie go do siebie albo próba y, nawiązywania do niego i tłumaczenia jest bez sensu. Z góry jest skazana na porażkę. Bo wszystkie zdarzenia, które się dzieją, trzeba obmieść z emocji. Obmieść z kurzu czyjejś mapy świata, przyzwyczajeń, tego, jak on, jakim on jest aktualnie stanie i tak dalej. Tego jest tak dużo, że w ogóle próba brania tego do siebie nie ma szans, żeby dała ci jakikolwiek obraz ciebie. To jest z założenia niefajne. O, albo inaczej. Określ zawsze, że jeśli ktoś mówi coś negatywnego, w twoim odczuciu negatywnego, bo to już powiedzieliśmy, że to ty nadajesz emocje, to ty od razu zakładasz, że to jest kłamstwo. Po prostu. Że to nie jest o tobie i to jest kłamstwo.
Najważniejsze jest to, co ty o sobie myślisz. Najważniejsze jest to, co ty o sobie sądzisz, a nie obraz uklejony, upaprany z cudzych opinii, z cudzych oczekiwań, z tego, jak ludzie cię widzą, jakby chcieli, żebyś żył, jakby chcieli, żebyś się wypowiadał, jakby chcieli, żebyś funkcjonował. Ja wiem, że ludziom najłatwiej przychodzi ocenianie i próba naprawy, naprawy świata, ale poprzez naprawę innych. Kiedy mówisz mu, ale czekaj, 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 najpierw posprzątaj własne podwórko, najpierw posprzątaj własny ogródek, to niechętnie. A tam jest co robić najczęściej. Tam najczęściej jest tyle roboty, że gdyby ludzie zaczęli się zajmować życiem swoim tak naprawdę, to nie mieliby w ogóle czasu na ocenianie innych. Nie mieliby w ogóle czasu na życie życiem innych, na życie cudzym życiem. Jest jeden warunek, żeby się zająć swoim życiem. Jak się nim zajmiesz w stu procentach, a jeszcze jak się nim zajmiesz na drugim levelu, czyli udoskonalania, czyli jak to mówimy często, bycia lepszym dzisiaj od siebie z wczoraj, to już w ogóle nie ma opcji, żebyś ty się zastanawiał, co jest u tamtej osoby się dzieje, albo jeszcze ją krytykował. I jeśli do kogokolwiek będziesz miał zdanie, to to będzie zdanie pozytywne. Jeśli do kogokolwiek będziesz chciał coś powiedzieć, to to będzie raczej w, w, w wydźwięk pozytywny tego, tego zdania. To jest bardzo, to jest bardzo istotne. Krótkie podsumowanie. Rzeczy się po prostu dzieją. Nie mają emocji. Ty nadajesz emocje. Ludzie mówią do ciebie o tobie, nie o tobie. Mówią swoje opinie, mówią swoje teorie, mówią coś na podstawie wy- wybranego wycinka, na podstawie tego, że widzieli cię w jakiejś tam sytuacji. To nie jest o tobie, to nie jest prawda o tobie i ty masz mieć tutaj filtr, który mówi stop. Taki, zadałem na początku pytanie, kto ma pilota do twoich emocji? Zabierz mu z ręki tego pilota i pierwsze, od czego zacznij, to jest wciskanie klatki stop. Kiedy słyszysz wypowiedź na temat siebie, swojego otoczenia, swoich dzieci, swojego życia, klik, klikasz stop, pauzę i masz czas na rozkminy. To jest też fajne, bo nie wybuchasz, to jest też fajne, bo nie stajesz do konfrontacji. Zobacz, jak często stajesz do konfrontacji z rzeczami, które są wyssane z palca, albo są bzdurą, albo są kłamstwem, bo cię irytują i bulwersują. Odpuść. Mówię to, a sam z tym walczę. Słyszysz od bliskiej albo bardzo bliskiej osoby stek bzdur, chcesz od razu stawać do walki, chcesz od razu udowadniać swoje racje. Z czasem przychodzi takie coś, że albo stajesz do konfrontacji i mówisz, dobra, czekaj, pogadajmy o faktach, albo się poddajesz i milczysz. Bardzo, bardzo niefajne skądinąd, jeśli to jest bardzo bliska osoba i zależy ci na tej relacji, no ale mm, to gdzie indziej jest temat uzdrawiania takiej relacji, a nie w tym, żebyś ty teraz nie, nie, nie milczał, jeśli to jest najlepsza, najlepszy rodzaj dbania o siebie. No właśnie. I w tym wszystkim Chyba już padło z moich ust kiedyś, bądź egoistą. Ale takim, wiesz, w rozumieniu zdrowego podejścia psychicznego do siebie. Bądź ego- egoistą czy egoistką w zakresie dbania o swoje emocje, w zakresie tego, że kiedyś już powiedziałem, jeśli coś nie będzie ważne za pięć lat, to czy warto się o to dzisiaj kłócić? Jeśli coś nie będzie warte, ważne za pięć lat, albo nie będziesz już o tym pamiętał, to czy warto w ogóle o tym myśleć, czy warto to rozkminiać? I nagle się okazuje, że dziewięćdziesiąt parę procent rzeczy, które masz w głowie, o które chcesz się kłócić, o które chcesz udowadniać i tak dalej, nie mają żadnego znaczenia. Bo za pięć lat nikt nie będzie pamiętał, o co była tamta kłótnia. Zresztą często na końcu kłótni już nie wiadomo, od czego się zaczęła albo o co tak naprawdę była, więc nie oczekuj, że za pięć lat będzie to miało jakiekolwiek znaczenie. Ale to, ile sobie spokoju zabierzesz, to ile sobie nerwów zepsujesz, to ile minut zabierzesz ze swojego życia, o ile go skrócisz, no już nie wiem, czy jest takie warte yy, tego, aby się mocno yy, emocjonować i nakręcać na tego typu historię. Jakby twoja sprawa. Pada deszcz, jedni narzekają, mówią, nie no, znowu leje, to jest ta polska złota jesień, a drugi mówi, Boże, w końcu pada deszcz. Przecież była taka susza, mój ogródek czy moje pole potrzebuje nawodnienia. Zresztą za chwilę by się zaczęło jakaś reglamentacja wody. Spada kurs dolara? Jezu, jak super, kupię sobie coś, bo akurat jestem na etapie zakupu w Stanach. A drugi, spada kurs dolara, mówi, Boże, tragedia, tracę właśnie grube hajsy. Zobacz, wszystko, ale dosłownie wszystko, co się dzieje, jest kwestią interpretacji. No i na koniec taka fajna historia krąży po, po świecie. Zresztą chyba ją czytałem w książce Cialdiniego Wywieranie wpływu na ludzi wiele lat temu. Kiedy dziewczyna pisze do swoich rodziców: mamo, tato, dawno się nie odzywałam, ale postanowiłam przerwać milczenie, bo dzieje się u mnie wiele i chciałabym, żebyście o tym wiedzieli, dlatego że jestem wam winna szczerość. Generalnie jest bardzo źle. Kilka tygodni temu miałem wypadek samochodowy, w którym no, przeżyłam, ale, ale ucierpiałam i leżałam w szpitalu. W szpitalu, kiedy wybudziłam się ze śpiączki, poznałam młodego człowieka. Wydawał się bardzo sympatyczny, ale okazało się, że był narkomanem. No i po jakimś czasie niestety wrócił do, do tego nałogu. Ja też zaczęłam trochę brać narkotyków, no bo żyliśmy razem i myślałam, że w ten sposób wyciągnę go z tego nałogu, więc obydwoje jesteśmy teraz narkomanami. Niestety okazało się, że, że mm, mój chłopak, a z którym w przyszłym roku biorę ślub, mm, ma H I V i prawdopodobnie zaraził mnie również tą chorobą. No i co? I czekam na wyniki badań. A w zeszłym tygodniu spłonęły wszystkie nasze rzeczy w pożarze wynajętego mieszkania, więc chwilowo nie mamy gdzie mieszkać. I to jakieś są tam, wiesz, mniejsze lub większe te historie tam opowiadane w tym liście.
I na końcu ta córka pisze: kochani rodzice, żartowałam. Nic z tego, co napisałam wcześniej, nie jest prawdą. Ale oblałam rok na uczelni i muszę go powtarzać. Chciałam po prostu, żebyście spojrzeli na to z zupełnie innej perspektywy. Że to tylko jeden rok, że to nie koniec świata. Jestem zdrowa, jestem szczęśliwa, nie mam chłopaka i nawet nie w głowie mi chłopcy w tej chwili, tylko chcę się ostro wziąć za naukę. I dlatego, yy, tak, dlatego ten list. Kocham was bardzo i całuję, wasza córka. Oczywiście przerysowana historia, tak? Dużo tam się rzeczy wydarzyło. Chodzi o coś innego. Chodzi o to, żebyś spojrzał na historię, która się dzieje wokół ciebie, naprawdę z innej perspektywy. O! Z twojego podwórka. Narzekasz na swoje dziecko, że dostało dwóje w szkole. W tym samym czasie rodzice innego dziecka któryś tydzień albo miesiąc ślęczą nad jego łóżkiem w szpitalu i modlą się o pieniądze na zrzutkę czy na jakąś zbiórkę i walczą o każdy kolejny dzień tego, tego dziecka. I wiesz, kiedy usłyszeliby, że, że cię wkurza dwuja u twojego dziecka, może już piąta dwuja, nieważne, to powiedzieliby, ja pierdolę. Zrobilibyśmy wszystko, żeby dostawał codziennie dwójkę. Byleby chodził do szkoły. I takich historii na poczekaniu jesteś w stanie ty też wymyśleć mnóstwo. I ja wiem, że to nie chodzi o to, żeby w życiu zawsze porównywać się do kogoś, kto ma gorzej i równać w dół. Nie, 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 nie. Zresztą pewnie jak ekipa wypnie to do TikToka i tam wrzuci, że inni mają gorzej, to tam zaraz się pojawi lawina komentarzy, że a tak, tak, co to jest za porównywanie. TikTokowców, specjalistów TikToka zostawmy, zostawmy we własnym, we własnym poczuciu spełnienia w tych komentarzach. Chodzi o to, żebyś zawsze łapał balans. Że kiedy twoje dziecko wraca ze szkoły, to ważniejsze jest, jakie emocje mu towarzyszą. Że ważniejsze jest, czy dba o poczucie własnej wartości, niż to, czy dostało świetną ocenę. Że kiedy wracasz do domu, to nie pytaj najbliższych o to, jak im minął dzień w szkole albo w pracy, tylko zapytaj, jak się czują, albo czy zrobić im herbatę. Chyba że nie lubią herbaty tak jak ja, to, to niekoniecznie pytaj. Ale chodzi o to, żebyś zmienił trochę... Zresztą wiesz, że to nie działa. Nie? Jak pytasz dziecko, w, co w szkole, to zawsze pytasz, odpowiedź jest taka sama. Normalnie, jak ma być w szkole, jeśli w ogóle dostaniesz. Okej, o, to będzie okej. Albo spoks. No właśnie, jeśli takie odpowiedzi dostajemy i się nie uczymy, to już jest źle z nami, ale, ale chodzi o to, żebyś ty sam zastanowił się, po co je zadajesz te pytania, nie? Że to nie jest szczere zainteresowanie się, co u tej osoby. Dzisiaj się tyle dzieje, dzisiaj jest tak zwariowany świat, że lepiej pytać o emocje, lepiej pytać o samopoczucie, lepiej dbać o to, żeby no, na przykład w tym domu, jak już na ten temat zeszliśmy, było faktycznie takie miejsce, bezpieczna przystań. Cokolwiek się wydarzyło, tam na zewnątrz za drzwiami zostaje, a tu jest bezpieczna przystań. No ale zaczęliśmy od, zaczęliśmy od tego, kto trzyma pilota do twoich emocji i na tym skończmy.
Jeśli ktokolwiek trzyma pilota do Twoich emocji, natychmiast zabierz tego pilota. On jest Twoją własnością. Zresztą kto ma pilota, ten ma władzę, prawda? W związku z tym moja wielka prośba. Weź, weź stuprocentową odpowiedzialność za to, jak się czujesz. Bo możesz. Nikt inny na to nie może wpływać. Nawet jeżeli ci się wydaje, że dzisiaj wpływa, to dalej to jest tylko twoja reakcja na to, co powiedział, albo jak się zachował, albo co zrobił. I czy to jest twój aktualny partner, czy były mąż, czy to są twoje dzieci, czy twój szef, czy twoja współpracownica, czy pracownica, to nie ma żadnego znaczenia. Bo to ty nadajesz emocje wszystkiemu, co się dzieje dookoła ciebie. I też ty powodujesz, czy ten filtr odfiltruje tylko esencję, to co ma do ciebie wpłynąć, czy tam wpłynie na to, że się właśnie zdenerwujesz, albo że się ucieszysz. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Chciałbym, żebyś kliknął na nie tylko suba, nie tylko lajka tego filmu, ale na tym swoim pilocie guzik uśmiech. I żebyś zakończył oglądanie tego programu z szerokim uśmiechem, dlatego że twój mózg nie wie, dlaczego się cieszysz, ale stwierdza, że skoro się cieszysz, to znaczy, że mamy powód. I kolejna dawka endorfin wpłynie i kolejne pozytywne wibracje do całego twojego ciała. Tyle na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.